Rozpoczynamy nowy cykl programów Bezpieczne Gospodarstwo, Bezpieczna Wieś. Zaprezentujemy w nim zasady BHP na wsi. Pokażemy, że na Opolszczyźnie rolnicy mogą i potrafią pracować w polu i w zagrodzie bezpiecznie. Dziś o tym, że KRUS oraz Izba Rolnicza zachęcają do udziału w ogólnopolskim konkursie, ponieważ warto.
Konkurs powoduje to, że mobilizuje rolników, żeby mieli piękne gospodarstwa, bo mają takie, ale żeby jeszcze dołożyli starań, żeby były bezpieczne. I ten konkurs spełnia te oczekiwania zarówno organizatora, jak i wielu rolników. Ci, którzy zdobywają nagrody, mają z tego satysfakcję, bo są widoczni, pokazani, są oczywiście przykładem dla innych, nie tylko w swojej wsi.
Opolszczyzna ma już sukcesy w konkursie. W 2016 roku ZdzisławZałoga z Bukowia, który posiada 400-hektarowe gospodarstwo rolne, zdobył pierwszą nagrodę w konkursie regionalnym i stanął na podium w konkursie krajowym, zajmując drugie miejsce.
Uważamy, że jest to warto, gospodarstwo musi być bezpieczne, żeby nikomu się nic nie stało. Pilnować trzeba czystości, warto startować.
ZdzisławZałoga wspólnie z żoną oraz synem i synową uprawiają zboża i rzepak oraz przechowują ziarno w magazynach i przygotowują je do sprzedaży. Bezpieczeństwo jest dla nich najważniejsze.
Od wielu lat pilnujemy czystości, bezpieczeństwa w gospodarstwie. Uważamy, że bezpieczeństwo w gospodarstwie jest najważniejsze. Nie ma wypadków, nie ma niepotrzebnych jakichś uszkodzeń ciała.
Dzięki staraniom rolników na Opolszczyźnie systematycznie z roku na rok maleje liczba nieszczęśliwych zdarzeń w rolnictwie. Pomagają w tym działania prewencyjne realizowane przez KRUS, a wśród nich konkurs Bezpieczne Gospodarstwo Rolne. W tym roku odbędzie się jego 15. edycja. W regionie zgłoszenia przyjmowane są w oddziale regionalnym do 31 marca.
No przede wszystkim próbuję zachęcać rolników do tego, żeby w tym konkursie startowali. Moim zdaniem idea jest wspaniała. W tamtym roku uczestniczyło 20 gospodarstw rolnych. Bardzo bym chciał, żeby w tym roku tych gospodarstw było dużo więcej i chciałbym, żeby to się odbyło nie tylko na poziomie Województwa, ale żeby się to mogło odbyć na poziomie powiatów. I bardzo wszystkich zachęcam do tego, żeby ten formularz zgłoszeniowy wypełnić. Podjechać do placówki terenowej, pobrać druk. Można też zawsze poprosić pracownika KRUS-u, żeby pomógł wypełnić formularz. My takie gospodarstwo rolne, które się zdecyduje wystartować, nie pozostawiamy samym. My aktywnie uczestniczymy w tych pracach konkursowych. Pokazujemy, co można jeszcze poprawić, żeby osiągnąć lepszy standing. Pomoc fachowa wskazuje tylko, jak zadbać o to, żeby było dobrze. Nagrody super atrakcyjne. Za pierwsze miejsce jest ciągnik, więc naprawdę warto o to powalczyć.
Trzeba przyznać, że praca profilaktyczna i konkurs Bezpieczne Gospodarstwo przyczyniają się do zmian na wsi. Opolska wieś staje się bezpieczna. Z roku na rok ubywa tragicznych w skutkach wypadków. KRUS liczy, że także i w tym roku nie zabraknie chętnych do udziału w konkursie i promowania bezpieczeństwa w polu i zagrodzie. Program zrealizowano we współpracy z Opolskim Oddziałem Regionalnym Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego.
Program zrealizowano we współpracy z Izbą Rolniczą w Opolu. Program sfinansowała Fundacja Ludzie, Środowisko, Ekologia.